Siema, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku przygód z życia Margonemczyka. Teraz z rana jest godzina jest po ósmej przed dziewiątą jakoś. Sprawdźmy, no coś takiego. Trzeba z rana dodać umki. Nowe dwa itemy zostały zakupione. Robimy umki. Tak, jakieś zrobimy umki na pałę, że tak to ujmę. No, może nie na pałę, ale bardziej na intuicję, tak. Na logikę bardziej, o coś takiego. A później was uraczę jakimiś filmikami, nie wiem, z ekspienia, jak zawsze wbijam levele. Może jakiś heros się trafi, też coś nagram. Jakieś screenshoty. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będziecie komentować. Wszystko się wyklaruje, że tak to ujmę. Tak, co my tutaj dajemy? Speca damy, najwyżej to później wrócimy. Spec krytyczne też na pewno. I błyskawiczny też na pewno. I tkan trzeba zahaczyć, dać speca magii ognia. Później do tornek. Sorry za to cięcie, ale telefon dzwonił. Przykro mi. <laughs> Chciałem się teleportować do Itan. Zawsze się zastanawiam, Ithan, Itan. Jak to wszyscy nazywają. A pierścień by mi się przydał z przeba. Ale ni cholera nie ma na aukcji. Jupila. Drogie te umki już, 2,5K za jedną umkę. A wczoraj jeszcze były po 1300. Ja się boję, co będzie później. 40-50k za jedną.
O, mój wróg. <laughs> Better deck. Mam nadzieję, że zostanę ciepło przyjęty. Że moje filmy wam się spodobają, bo inaczej będę smutny i będę musiał płakać w kącie i jak naprawdę będą negatywne komentarze, to się jeszcze pochlastam. Nie no, żartuję, ale byłoby fajnie. Ła, 5,66 SA plus błogosławieństwo 23. Co by tu jeszcze dodać? Co by tu jeszcze? Odzyskiwanie energii może? Ile mam wolnych? Dwie wolne umki to mi będzie przywracać. No zawsze coś tam przywróci. Albo. W sumie już sam nie wiem, zgubiałem. Albo nie. To będzie najlepszy pomysł. Trzeba będzie bić na turówce, no trudno. A dzisiejszy filmik będzie trochę dłuższy niż wcześniejszy. Wcześniejszy 4 minuty. I dalej. Dwa co turę. Wow. No i dobra, umki rozdane. Lecę na Demiliszę. Dzięki za uwagę i zapraszam do dalszej części. Nara.